Córeczko, jak ty się czujesz?
Cześć, mamuś. No już lepiej.
Róża, Kinga i Daria po raz kolejny podejmują próbę zeswatania mamy Kingi z Dominikiem Huberem. Kinga okłamała mamę, że musi przyjechać po nią do szkoły, bo źle się czuje. Kobieta nie wie, że to podstęp, a tak naprawdę dziewczyny przygotowały dla niej i dla nauczyciela romantyczną kolację.
Hej, hej, hej. Kinga. Kinga, was sind das für Scherze? Proszę otworzyć natychmiast drzwi.
Kinga!
Hej.
Co to ma znaczyć? Wracaj, Kinga! Kinga! Wracaj!
Dobrze, i ja zadzwonię się, ktoś nam wpuszcza. O, zostawiłem telefon w pokoju nauczycielski. Proszę, może pani zadzwonić?
Ale Kinga wzięła moją torebkę. Nie, no nie wierzę w to, co się dzieje.
Zaraz, jest radiowęzeł. Ale nie ma tele, nie ma mikrofon. Gdzie jest ten mikrofon?
Kinga!
Proszę e, przestać, proszę przestać. Moment, moment. Słyszy pani? Teraz w szkole prawie nikogo nie ma, więc nikt nam nie usłyszy, to nie ma sensu.
Pan mówi to tak spokojnie?
Nerwy w niczym nie pomogą.
Co to ma znaczyć?
Hm. Urządzili dla nas kolację przy świeciach?
O matko, ja pana serdecznie przepraszam. No ja już chyba wiem, o co chodzi. Ona chce nas zeswatać.
Słucham?
No, Kinga chce, żebyśmy zaczęli się spotykać.
Ale ja jestem żonaty.
No, tylko pewne one o tym nie wiedzą, no. Boże, no przepraszam pana serdecznie, jest mi tak strasznie głupio. No, no naprawdę, tym razem przesadziła.
Proszę się nie przejmować. Córka miała dobre intencje, to się liczy. Może coś jemy? Skoro dziewczyny się tak postarały, to jest e, fajne. Ja jestem bez obiadu i dosyć głodny.
No ja w sumie też.
Jezus Maria, oni jedzą!
O Jezus, nareszcie, super.
Ale super!
Dziewczyny bardzo się cieszą. Są przekonane, że mama Kingi i Dominik Huber zakochają się w sobie i zostaną parą.
Nie wiem, co ja bym zrobiła bez Darii i Róży. To są najlepsze przyjaciółki na świecie. No a pomysły Róży są zarąbiste. No teraz moja mama zakocha się w Huberze i na pewno będzie szczęśliwa.
Zazdrosny licealista z trzeciej C wysłał mail do nauczycieli z filmikiem ze striptizu Sebastiana Szumca. Nastolatek chce w ten sposób zemścić się na koledze za to, że zaczął umawiać się z jego byłą dziewczyną. Jako pierwsza wiadomość otwiera nauczycielka chemii Alicja Stańko.
Sebastian Szumiec z trzeciej C.
O, wy jeszcze tutaj?
No.
Co się stało? Wyglądacie, jakbyście ducha zobaczyli.
Chodź zobacz, co mi przyszło w mailu.
Sebastian Szumiec z mojej klasy.
Męski striptiz.
No przecież widzę.
Nie wiem, myślę, że trzeba z nim porozmawiać. Na pewno będzie w stanie to jakoś wytłumaczyć.
Widziałem go w sali gimnastycznej, pójdę z nim pogadać.
Tancerz nie wie, że Sebastian wysłał nauczycielom kompromitujący go filmik. Nastolatek uczy Justynę układów hip-hopowych na sali gimnastycznej. Oboje dobrze się bawią.
No i jak?
<laughs> Wow! Wiedziałem, że świetnie się ruszasz, ale to... to było niesamowite.
Naprawdę?
Naprawdę. Jak chcesz, to możemy zrobić jakiś układ razem, pokombinujemy z choreografią, a potem możemy gdzieś z tym nawet wystąpić.
Ale słuchaj, czy to ma sens, jak i tak za niedługo wyjeżdżasz?
No nie wyjeżdżam.
To znaczy?
Poznałem ciebie i wszystko się zmieniło. Nie chcę teraz lecieć na drugi koniec świata. No i skończyłem też ze striptizem. Nigdy czegoś takiego nie czułem. Zakochałem się w Justynie tak mocno, że nie chcę bez niej nigdzie wyjeżdżać. Ona jest zajebista. Warto dla niej zostać w kraju.
Dyrektor szkoły Stanisław Chlebowski chce porozmawiać z uczniem. Właśnie dowiedział się, że chłopak zajmuje się striptizem i jest tym zaniepokojony. On i pozostali nauczyciele martwią się o Sebastiana i uważają, że zdolny uczeń powinien mieć większe ambicje.
No, niestety tak.
Mm, czyli potwierdzasz autentyczność tego filmu?
Tak.
Sebastian, dobrze się uczysz, pójdziesz na studia. Po co ty to robisz?
Potrzebowałem pieniędzy.
Masz jakieś kłopoty? Może mógłbym ci pomóc?
Nie, nie mam żadnych kłopotów.
Jeżeli mogę zapytać, po co ci te pieniądze? Co było aż tak ważne?
Kurs tańca hip-hopowego w Stanach. Ale to już nieaktualne. Proszę się niczym nie martwić. Już z tym skończyłem.
Na pewno?
Tak, słowo honoru.
To dobrze. E, to na razie tyle. Gdybyś miał jakieś kłopoty, to pamiętaj, zawsze możesz przyjść.
Jasne, dziękuję bardzo.
Gość lata nago przed napalonymi babami, a pan mu tak to po prostu odpuszcza?
Słucham?
Ja po prostu nie rozumiem, jak to można mu odpuścić, no.
A, Sebastian! Dla twojego dobra opanuj się.
Jak mam się opanować, jak męska dziwka lata po szkole?
Uważaj na słowa. To ty wysłałeś ten e, filmik ze striptizem do nauczycieli?
No a kto miał to wysłać? Przecież tego cwela trzeba wywalić ze szkoły.
Dobra, koniec, wystarczy. Dostajesz uwagę. A jeszcze jedno przezwisko pod adresem Sebastiana i wzywam twoich rodziców na poważną rozmowę.
Nie wierzę, po prostu nie wierzę. Seba lata z gołym pisiorem po szkole, a to ja dostaję opieprz i uwagę. Ludzi naprawdę popieprzyło.
Dziewczynki, ja...
Trzy przyjaciółki, Daria, Róża i Kinga, które zorganizowały randkę dla mamy Kingi i germanisty, pilnują, żeby nikt z nauczycieli nie zbliżył się do radiowęzła. Dziewczyny liczą na to, że po spędzonym razem popołudniu mama Kingi i Dominik Huber zostaną parą. Nastolatki są bardzo podekscytowane.
Trzeba, proszę pani.
Pani się przesłyszała.
No przecież, no, tak.
Dominik, pani Sulma? Dominik, co tu robicie?
Oni tam sami, oni tam sami weszli, proszę panią.
No wie pani, tak po koleżeńsku.
Wreszcie, dzięki. Kinga, Daria i Róża nas tu zamknęły.
Dziewczynki, możecie to jakoś wytłumaczyć?
Kinga, co ty wyprawiasz?
No przepraszam.
Dziewczyny, tym razem naprawdę to była przesada.
Dobrze, to ja nie wiem, to może pójdziemy do pokoju nauczycielskiego i tam wszystko wyjaśnimy.
Super, naprawdę, Róża super. Brawo.
Gimnazjalistki są rozczarowane, że ich plan się nie powiódł. Mama Kingi i germanista nie wyglądają na zakochanych. Dziewczyny zaczynają rozumieć, że zachowały się głupio, zamykając nauczyciela z mamą jednej z nich w radiowęźle.
Ani Róży, po prostu one chciały mi tylko pomóc.
Pomóc?
No tak.
Kinga, w czym pomóc?
No bo moja mama, odkąd rozwiodła się z tatą, jest bardzo smutna. I myślałam, że jak kogoś będzie miała, to nie będzie płakała po nocach. I o, stąd ten pomysł na tą romantyczną randkę. A przecież pan Huber jest bardzo fajny.
Hmm. No w sumie to jest komplement dla mnie. Hmm. Ale dziewczyny, nie można się tak wtrącać w życie innych ludzi. I mama Kinga na pewno się ze mną zgodzi.
No oczywiście, że się zgadzam. Kinga, nie możesz angażować pana Hubera w moje prywatne sprawy.
Przepraszam, no nie chciałam, żeby to tak wyszło.
Okej. To dziewczyny chyba zrozumiały, że złe zrobiły, prawda?
Tak.
Tak?
Tak.
Pewno?
No tak. Przepraszamy.
Okej, no to znikajcie stąd.
Do widzenia.
Do widzenia.
Kinga, poczekaj na mnie na zewnątrz.
Kinga jest zła na Różę i żałuje, że dała się przekonać do pomysłu zeswatania swojej mamy z nauczycielem.
Dlaczego ja się dałam wam nabrać?
No bo to był dobry pomysł.
Tak, to był dobry pomysł. Chyba mnie rozum opuścił.
Nie no, wszystko byłoby idealnie, gdyby nie to, że Huber ma żonę. Tak to plan genialny.
No, chyba jednak beznadziejny.
Jeszcze pięć minut temu ci się podobał.
No, ale teraz mi się już nie podoba. Dość, że moja matka nie ma faceta, to jeszcze ja mam problemy.
Jeszcze raz pana bardzo serdecznie przepraszam. No i dziękuję za wyrozumiałość.
Nie ma sprawy. Do widzenia.
Do widzenia.
To my też już pójdziemy.
Do widzenia.
Do widzenia.
Pa.
Do widzenia.
Mamuś, bo ja nie chciałam, żeby to tak wyszło. Nie gniewaj się na mnie i nie złość.
Kinga, ja się na ciebie nie złoszczę. Ja bym tylko chciała, żebyś ty pomyślała, jak ja się czułam, kiedy ty mnie tam zamknęłaś z Huberem.
Mamo, a jak ja się czuję, kiedy słyszę, jak ty po nocach przez ojca cały czas płaczesz?
Ale ja wcale nie płaczę.
No jak nie płaczesz? Przecież słyszę, nie oszukuj mnie.
Kochanie, no przepraszam, ja nie wiedziałam, że ty masz takie problemy.
Mamo, mam. I naprawdę jest, jest mi bardzo przykro.
No przepraszam cię. Wydawało mi się, że nie pokazuję po sobie, że wciąż dotykają mnie sprawy związane z moim byłym mężem. No, no zupełnie nie myślałam, że to może dotknąć również Kingę. Jest mi tak strasznie głupio. W tym całym zamieszaniu tak mało o niej myślałam. No, a z drugiej strony to bardzo wzruszające, że Kindze tak bardzo zależy na moim szczęściu.
Mamuś, a może ze mną pójdziesz zobaczyć mojego brata?
No, myślę, że będzie lepiej, jak poczekam na zewnątrz. Ale później idziemy na pizzę i na lody.
Super, ale z tatą, tak?
No, myślę, że będzie lepiej, jak pójdziemy same.
Mamo.
Ale w weekend idziemy w góry, tylko ty i ja. Co ty na to?
Dobrze. Ale może tam kogoś poznasz?
Córuś, może kogoś poznam w przyszłości, może nie, ale to nie ma znaczenia. Dla mnie ty jesteś najważniejsza.
Mama Kingi zrozumiała, że nie może pokazywać, że wciąż przeżywa rozwód. Kobieta jest szczęśliwa, że ma taką córkę. Sebastian Szumiec i Justyna Stachowiak zaczęli się spotykać. Są w sobie bardzo zakochani i razem spędzają dużo czasu. Były chłopak Justyny wciąż nie może pogodzić się z tym, że to on został ukarany, a nie jego rywal.
Ej, Sebastian, zakręć jeszcze tyłeczkiem, zawołam woźną i sprzątaczki, to będziesz miał dobrą publikę.
Wiesz co, odpuść sobie już, bo jesteś żałosny, Seba, naprawdę.
No poważnie, możesz iść, spadaj.
Dobra, chodź.
Słuchaj, Karol zaproponował mi seks.
Piętnastoletnia dziewica chce uprawiać seks ze swoim chłopakiem, ale boi się, że zajdzie w ciążę, bo nastolatek nie zamierza używać prezerwatyw.
Nie, po prostu nie będę się kochał z tobą w prezerwatywie, bo mam do ciebie szacunek.
Jak Karol nie zgadza się na gumkę, to ja muszę znaleźć inny sposób.
Zdesperowana nastolatka bierze zastrzyki antykoncepcyjne przeznaczone dla kotek.
Ała! Jezu, pomocy!
Bu!
Starsi koledzy wmawiają trzynastoletniej gimnazjalistce, że w szkole pojawił się upiór, który chce ją zamordować.
Wybrał ciebie!
Sprzedam jej taką historyjkę z efektami specjalnymi, że się posika ze strachu.
Zastraszona nastolatka wierzy, że wkrótce umrze.
Ej, co jest?